Kamil, jak ocenisz dzisiejsze spotkanie? Emocji nie zabrakło.
No myślę, że to święto dla kibica taki mecz. Było w nim w sumie wszystko, co można ten. Szkoda, że, szkoda, że się nie otoczyło to na naszą stronę i że nie zdobyliśmy tych dwóch punktów w dogrywce. <laughs> Nic, teraz będziemy regenerować, wyciągniemy wnioski z tego meczu i z Włochami gramy, gramy o wszystko mecz.
No właśnie, tych emocji nie zabrakło. E, Bramkę e, potrafiliście odrobić w ostatnich minutach. To chyba też należą się brawa, że graliście do końca.
Tak, jesteśmy świetną drużyną, gramy każdy za każdego. Pokazaliśmy charakter, że gramy do końca. Myślę, że wszyscy to szanują sobie. Walczymy za, jeden za drugiego i pokazujemy to na lodzie. Dzisiaj może nam zabrakło trochę szczęścia, żeby przeciągnąć szalę zwycięstwa na naszą stronę.
Troszkę tych kar jednak chyba było za dużo w końcówce.
Tak, no tego nie zmienimy niestety. No, nie udało się nam wybronić tych osłabień. Te kary były, no niestety.
Jednak kontrowersje też pozostały, bo jednak ta kara dla Johna Murraya, można by było się nie zgadzać z decyzją sędziego.
Tak, można by się było nie zgadzać. Ciężko mi teraz się wypowiedzieć na, z emocjami, żeby czegoś, kogoś nie osądzić, ale nie wiem, zostawiam to w ocenie kibiców, jakie, jaka to była ta kara.
Jeden punkt też trzeba sobie cenić, bo jednak e, jesteście dalej w walce o awans, także z trudnym rywalem gospodarza.
Tak, cenimy sobie to, ten jeden punkt. Zawsze to, to jest turniej, w tabeli nam on może pomóc. Chociaż teraz ciężko się z nim pogodzić, jak po przegranym meczu od razu. Ale myślę, że z biegiem czasu on przyjdzie nam to na naszą korzyść, może, może nam się uda z tym punktem coś więcej zdziałać.
Na lodzie doping kibiców chyba wam służył.
Tak, tak. Dzisiaj była świetna atmosfera na meczu. Doceniamy to, że przychodzą polscy kibice tutaj w Anglii. Nic, tylko się cieszyć grą i zwyciężać.
Dziękuję i powodzenia.
Dziękuję.